Siema, witam serdecznie w ten weekend Wizard Meet, na którym mnie nie ma. Przez kolanko, które mnie już od jakiegoś czasu, 10 lat, nawracająco pobolewa, więc stwierdziłem, że sobie nagram chociaż jakiś filmik. Wyświetlił mi się też filmik, który skomentowałem Piotrka Rzońcy na temat sprzętu. Piotrek się odpala, to wtedy na wszystkich grupach są powiadomienia o jego filmach. Wyświetlił mi się dzisiaj short, czy tam coś takiego Tomka Przybylika, który gdzieś tam był powiedziane, że on już chciał zrobić coś tam x lat temu, ale nie zrobił. No i ja to oczywiście też tak mam. Taki filmik, milion filmów już miałem nagrać, których nie nagrałem, nie nagrywam. Natomiast jest w rolkach całe szczęście taki gość, który jak ma jakiś pomysł, to go realizuje. To jest oczywiście Leon Basin. I pogadamy sobie dzisiaj troszeczkę o nowych szynach wizardowych i może troszeczkę o nowym bucie Power Slide'a. Także zapraszam do oglądania. Wracając jeszcze do mojej nogi i rzeczy, których nie robię, to na czacie Bartek chyba mnie zapytał, czy ja ćwiczę. Napisałem oczywiście, że ja ćwiczę, cały czas ćwiczę. Mamy 15 marca, a ja ćwiczyłem ostatni raz w grudniu. W grudniu trochę sobie naciągnąłem plecy, więc no to jest dobry powód, żeby nie ćwiczyć przez następne 3 miesiące. A ostatnio mi się wyświetlił post ze Skateability. Oczywiście tam był nie kto inny jak Leon Basin, więc przygotowałem sobie taki mem. Zobaczymy, może będę ćwiczył bardziej regularnie teraz z takim memem wiszącym na ścianie. Nowe szyny NR 95 i 105. No, Leon jest dobrym obserwatorem, dużo osób jest dobrymi obserwatorami, nawet wyciągają poprawne wnioski, tylko nic z nimi nie robią, a Leon całe szczęście robi. No i tak powstały szyny te NR-owe, tak? Skoro na nowych kołach w szynie flat się jeździ słabo, to dlaczego słabo, niefajnie, nieprzyjemnie, mniej przyjemnie niż na wyrobionych, to dlaczego nie ma szyny z małym rockerem? No, całe szczęście już jest, powstały NR-y, powstały inne firmy, które teraz robią takie szyny. Od samego początku te szyny wizardowe też odpowiadały na drugi problem, czyli taki, dlaczego w rolce 37 i 47 jest takie same podwozie 4x80, nie? 10 rozmiarów to jest 5 cm różnicy długości stopy, a baza szyny jest dalej 243 mm. W łyżwach takiego problemu na przykład nie ma. Już pomijam to, że buty mają różne kształty i różne szerokości, to stalka rośnie wraz z rozmiarem buta. W rolkach w zasadzie do rozmiaru 4x90 szyny coś takiego też by mogło być, chociaż większość firm tego nie wprowadza, bo tak naprawdę już od rozmiaru, nie wiem, 4,2 wydaje mi się, że spokojnie w każdej rolce powinno być 4x90. To nawet dla taki rozmiar uważam, że nawet dla początkujących nie jest problematyczny. Dopiero od większych kół uważam, że jest trochę większy problem.
No i co? No i skoro do 4x90 mamy szyny, a później jest już trochę większy problem, bo przeskok jest coraz większy, no to Wizard wprowadził sobie szynę pomiędzy 90 a pomiędzy setką, czyli 95 i 105. No i teraz tak, pomysł jest świetny, tylko problem jest taki, że nie ma kół. No i wszyscy niby pomyśleli, nie ma kół, no to nie robimy szyny. No ale on pomyślał, <laughs> zrobimy szynę, zrobimy koła, jako jedyni będziemy mieli koła, wszystko będzie działać. Jestem ciekawy, za jaki czas będą koła innych firm, bo na pewno będą. Pewnie to nie będzie szybko. Wizardowe koła, które są drogie i no nie najlepsze, znaczy no nie są to topowe koła, mają być dopiero na koniec roku, więc inne firmy to obstawiam, że jeszcze dużo czasu minie, zanim to koło wprowadzą. Natomiast bardzo fajnie, że takie szyny powstały. Pewnie one będą i tak jeżdżone stosunkowo często z kołami 90 albo 100, czyli 95 z 90 i 105 ze setkami. No i to jest drugi pomysł, który też wydaje się logiczny i oczywisty i też prawie nikt tego nie robi. To znaczy szyny na dany rozmiar koła, ale niekoniecznie na tę minimalną 1-milimetrową przestrzeń pomiędzy. No i taką szynę teraz na przykład wprowadził Endless. Ona już była na 165 mm, był ten Endless 90 ES, czyli tam Extended, czy Extra coś tam. Czyli baza jest dłuższa, a koła zostają takie same. To ma taki plus, że no nie potrzebujemy innych kół i też nie jesteśmy wyżej. Zastanawiam się nawet i wydaje mi się, że tak mogłoby być przy tych szynach, które mają dłuższą bazę, ale są na mniejsze koła, że szyna jest niższa, bo zawsze w rolkach problemem jest, przynajmniej do pewnego rozmiaru koła, drugie koło, które haczy o śrubę przednią, więc jeżeli rozsuwamy koła, to być może można zrobić to, nie wiem, aż tak z głowy tego nie powiem, ale obstawiam, że można wtedy zrobić na przykład szynę 4x90 dłuższą, która będzie niższa niż normalne 4x90, ze względu na to, że nie będzie problemu z tą śrubką, ale o ile niższa, to pewnie niewiele. No i Endless teraz też wprowadził, wydaje mi się, że to jest dosyć nowa sprawa, szynę 4x100 na UFS-ie. No i wprowadził też na UFS-ie szynę tą 90 dłuższą. Ona ma tam 280 ileś milimetrów długości. Wydaje mi się, że to jest też super propozycja. Pewnie może nawet na ten moment ciekawsza niż ta wizardowa szyna, bo przynajmniej mamy koła, a nie jesteśmy wyżej. I jeszcze jedno spostrzeżenie moje a propos szyn wizardowych 4x110 NR-ów.
No ja może nie będę nigdy mistrzem rolek, ale o sprzęcie swoje wiem i mam rację. Wielokrotnie pisałem, czy tam mówiłem, że szyna 4x110 to jest tylko dla totalnych hardkorowców, którzy naprawdę chcą na tej szynie jeździć. Ona jest zajebiście wysoka, zajebiście ciężka. Nie polecam. I teraz po wprowadzeniu szyny 4x95 i 4x105 szyna 110 na stronie Wizardów jest wpisana już tylko for Advanced Skaters. Także zwykli śmiertelnicy nie polecam tej szyny. Czyli mamy nowe szyny wizardowe, mamy nowe szyny endlessowe. Z takich wizardowych tematów, no to jeszcze mi się rzucił w oczy nowy but od Icona, IQON Act. Ciekawa bardzo rolka, która przychodzi do Was od razu z adapterami na wszystkie możliwe montaże, czyli to jest rolka z UFS-em, ale ma też montaż, adaptery do Trinity i do 165. Oczywiście to nie jest optymalne rozwiązanie, czyli jeżeli chcecie kupić sobie szynę na Trinity, no to lepiej kupić but na Trinity niż but na UFS z adapterem, ale jeżeli dajmy na to ten but Wam podpasuje, a Wy mieliście do tej pory sobie szynę, nie wiem, NN 165, to nie musicie od razu się przesiadać na UFS-a, możecie sobie pojeździć na tej swojej szynie, a na przykład za jakiś czas sobie kupić UFS-ową szynę, więc to jest super opcja. Wizardowy temat dlatego, że w tym bucie można jeździć bez plate'a. Mało tego, ten but też wychodzi od razu w takiej wersji z szyną 5x80, wizardową z rockerem. Przy okazji jakby są takie filmiki, Powerslide wypuszcza. Tam wydaje mi się, że Eugen Enin rozmawia, opowiada o takich nowościach. I tam jest śmieszna opcja, bo teraz przy okazji z tej samej linii, gdzie jest to 5x80, wyszła też szyna, na których jeździ Nicola Torelli. Tam jest 80, 8490, natomiast tutaj już mamy taki, no troszeczkę fikołek jest zrobiony, bo to są szyny flatowe. Jest napisane, że można zrobić swój własny rocker, że już to jest następny, to jest już post-Wizard, że wracamy do szyn flatowych i robisz swój własny rocker i wtedy się okaże, że po prostu wszystko to, co zostało wymyślone wizardowe, nie było nikomu potrzebne, tylko jeździmy na szynach flat i robimy własne rockery. No troszkę to jest takie mamy dla Was super nowość, szyna 4x80 flat, tego jeszcze nie było. Jest dostępna w każdej rolce w Decathlonie. No, także but zarąbisty. Tam jest jeszcze ciekawy sposób Na ustawienia kafa, jest ich cała masa i też widziałem taki filmik, że z racji, że tam jest tyle opcji, to potencjalnie chyba jest też możliwość do tej rolki zamontować różne kafy, bo wtedy ten otwór być może trafi w otwory innego kafa. Natomiast jak to będzie działało, to nie wiem, nie mam pojęcia. Jeszcze tam jest ciekawa rzecz w tym bucie, to znaczy jest możliwość w tym montażu UFS-owym regulacji szyny przód-tył. Tylko nie wiem wtedy, czy będzie łatwo jakby wycentrować, czyli czy będzie łatwo zrobić tak, żeby w obu rolkach było takie samo ustawienie, czy nie będzie jakiegoś rozjazdu, co by było w sumie niekorzystne. Na koniec, co musi się jeszcze zmienić w szynach wizardowych, czy też około wizardowych? Moim zdaniem jest pewien problem, który występuje, który widać na filmach, u niektórych nawet bardzo. To znaczy na przykład w CJ-ach, ale nie tylko w CJ-ach, punkty montażowe UFS są troszeczkę za mocno do środka, więc często gęsto stopy rozjeżdżają się, o, wezmę drugą, do zewnątrz. Zobaczcie, jak JK jeździ i wcale uważam, że to nie jest stylowa, tylko stopy uciekają. I teraz tak, jeżeli jeździmy, jeżeli mam but bez plate'ów, bo z plate'ami tego nie da zrobić się, ale jeżeli buty są bez plate'ów, a buty wizardowe są bez plate'ów, CJ-ki jeździmy bez plate'ów, ten akt nowy możemy jeździć bez plate'ów, to dlaczego w szynie nie ma możliwości regulacji na boki? Przecież mogłoby być. Ja rozumiem, że tam jest troszeczkę inaczej niż w 165, to znaczy na przykład w CJ-u tam lekko wystaje to gniazdo, no ale to nie znaczy, że nie moglibyśmy troszeczkę sobie wyregulować tego, więc co? Może niedługo wszyscy będą musieli wymieniać swoje wizardowe szyny, bo trzeba będzie kupić takie same, tylko z regulacją poziomą, która... Poziomą? No w sensie na boki. Lepszym ustawieniem stopy. Albo można samemu sobie wyfrezować. Pozdrawiam wszystkich uczestników Wizard Meeta. No trochę lipa, kurde, że mnie tam nie ma. No ale widzimy się w Berlinie za 3 miesiące. Tam jak się nie zapisaliście do Berlina, a wizardujecie, to jest katastrofalny błąd. Do zobaczenia.